Witam, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu sprawdzimy, jak radzą sobie uczestnicy Trading Skill edycja czwarta. Dokładnie mamy tutaj post, gdzie są umieszczone podglądy na konta uczestników i najważniejsze, co nas interesuje, to teraz sprawdzimy tradera numer szesnaście o niku Siwy. Jesteśmy na podglądzie do konta tego tradera numer szesnaście o niku Siwy. Widoczny jest tutaj zysk w tej chwili aktualny plus czterdzieści trzy procent, prawie czterdzieści cztery procent. Depozyt początkowy dwa tysiące sześćset, aktualnie trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem. Widać, że pozycje są wszystkie zamknięte i zauważcie, że tutaj stabilny wynik w górę. Tego dwudziestego ósmego kwietnia był błąd serwisu MyFXBook i wiele podglądów przekłamuje właśnie ten poziom drawdownu, czyli obsunięcie kapitału. Błąd wynikał stricte z błędu wewnętrznego na platformie, na platformie MyFXBook. Możemy przejść do szczegółowych statystyk, czyli zmiany dzienne, tygodniowe, miesięczne. Przypomnę tylko, mamy dzisiaj poniedziałek drugiego tygodnia trwania rywalizacji. Możemy sprawdzić, na czym został wygenerowany w większości ten wynik i widać tutaj profit siedemset czterdzieści trzy na dolarze do franka szwajcarskiego U S D C H F. Później funt do franka, czyli G B P C H F. Dwie pary z frankiem. Także tutaj ten uczestnik handluje głównie na tych dwóch parach. Głównie zawiera pozycję short. Szczegółowe statystyki można tutaj sprawdzić, w jakich godzinach zawiera transakcje, jak to wygląda pod względem dziennym. Oczywiście dane są brane z poprzedniego tygodnia i różne inne dane.
Można także przeanalizować historię transakcji, jakie wykonuje ten uczestnik rywalizacji. Także pełny podgląd tylko i wyłącznie na grupie traderów. Obecnie w rywalizacji mamy dwudziestu czterech uczestników, a nagrody są przewidziane od pierwszego miejsca aż do dziesiątego. Także wystarczy mieć dodatnią stopę zwrotu na koniec rywalizacji po ośmiu tygodniach. Końcowa data rejestracji to siedemnastego maja. Wszelkie szczegóły oczywiście na grupie traderów na Facebooku. I na sam koniec uczulam jeszcze raz, aby nie nadużywać ryzyka. Ostrożnie z gridem. Grid nie jest zabroniony, ale lepiej tego nie stosować, no bo stracicie pięćdziesiąt procent kapitału, to musicie odrobić plus sto procent. A grid prowadzi do przelewarowania. W praktyce pokazało to bardzo wiele osób. Także uczcie się na błędach innych, nie popełniajcie tych samych. Trzecie ostrzeżenie, tak jakby, to po tym konkursie Trading Skill edycja czwarta jest planowana edycja piąta. I ostatnie ostrzeżenie, też biorę udział w tym konkursie obecnym Trading Skill edycja czwarta. Tutaj na koniec jeszcze odniosę się do tego komentarza. Dwa miesiące to nie jest maraton. Dla traderów forexowych to jednak jest maraton. Niektórzy nawet nie wytrzymują tygodnia, dwóch tygodni w rywalizacji. Także w tradingu na Forexie jest przecież twierdzenie, że dziewięćdziesiąt procent uczestników, można powiedzieć spekulantów, traderów, traci dziewięćdziesiąt procent kapitału w ciągu dziewięćdziesięciu dni. Także to jest bardzo duża próba dla traderów. Głównie chodzi o skalperów i day traderów, intraday. Natomiast swing traderzy tutaj mają bardzo prosto wygrać taką rywalizację, ponieważ handlują mniej więcej od trzech do dziesięciu dni trwają ich transakcje. Także konkurs trwa sześćdziesiąt dni i to dla nich nie jest żadna przeszkoda, aby pokazać już kilka zagrań ze swojej metody.
Teraz jeszcze nie w edycji czwartej, ale w edycji piątej będą wyzwane wszystkie grupy dotyczące tradingu na polskiej scenie, tradingu na tej P S T. Wyzwiemy każdego, zobaczymy, kto podejmie rękawice. Wątpię, żeby ktoś podjął, bo wszyscy unikają ciągłości transakcyjnej, promują się pojedynczymi, zyskownymi transakcjami, a już jak trafia się strata, ucinają temat i po prostu przemilczają. Także czekajcie na edycję piątą, która będzie dużo bardziej nagłośniona. Natomiast obecna edycja czwarta jest zorganizowana w głównej mierze dla członków grupy traderów, aby sprawdzić umiejętności, czyli skill transakcyjny właśnie na grupie traderów. Czy czasem tutaj nie nadużywacie tego krytykowanego przeze mnie stylu transakcji, czyli cztery litery grid, uśrednianie strat, akumulacja w strefie, martyngał i różne inne metody pochodzące typowo z kasynowej ruletki. Uwielbiana metoda przez traderów intuicyjnych, którzy wielbią Livermore'a, a przecież on bankrutował pięciokrotnie. I na przykład książka o Livermorze, Wspomnienia, Wspomnienia gracza giełdowego, jest tą książką, którą polecam dla każdego początkującego spekulanta, tradera, inwestora, z tego względu, że pokazuje, jak tak zwane bucket shopy, czyli ci nasi market makerzy, którzy robią rynek O T C, over the counter, czyli spod lady, jakie praktyki, jakie sztuczki, jakie manipulacje mogą stosować. Druga kwestia to jest to, że w tej książce bardzo dobrze jest pokazane, że gdy Livermore piramidował zyski, pozycję long, to zarabiał, a gdy przetrzymywał lub gridował, to wtedy zaczął tracić. A na przykład to testowanie rynku, sentymenty na początku sesji, no to jest tylko wzmianka o tym, jak tworzy się właśnie sentyment na początku, aby wyczuć, czy popyt, czy podaż ma przewagę na rynku.
Ważniejsza jest ta kwestia, czyli zarządzanie kapitałem, a nie wyczuwanie sentymentu. Bo co nam daje takie wyczuwanie sentymentu, jeśli ruchy gridujemy, czyli chcemy mieć rację nad rynkiem. Natomiast tutaj rynek rozstrzyga, nasza racja jest niczym w porównaniu z tym, co zrobi rynek. I z tym przesłaniem kończę to nagranie. Powodzenia w dalszej rywalizacji.